W naszej strefie wywiadu witamy pana Arkadiusza Bednarskiego, praktyka sprzedaży i trenera z dwudziestosześcioletnim doświadczeniem, ale to nie wszystko, bo też autora książek siedemnastu. <laughs> Nie sprzedawaj, pomóż kupować. To jest pana dewiza.
Mhm.
Co dokładnie ona dla pana znaczy?
Ona dla mnie znaczy to, że ludzie lubią kupować, a nie lubią, jak im się sprzedaje. I to wszystko, tak? Czyli um, tradycyjna sprzedaż, która kiedyś polegała na tym, żeby prowadzić klienta do, do określonego punktu, w którym zależy, żeby sprzedawcy, żeby on był, um, jakby no, mi się nie sprawdza w praktyce, tak? Ja zauważyłem, że ludzie właśnie lubią kupować i teraz stosujemy takie metody, takie podejście, które sprawi, że ludzie sami zdecydują się na zakup. Czyli tworzę takie środowisko, można powiedzieć, dookoła siebie w trakcie prezentacji, w trakcie rozmowy z klientem, w samym produkcie, które powoduje, że klient bardziej chce go kupić.
Kupuję to. <laughs> Przeszkolił pan osobiście ponad dwanaście tysięcy osób, spędzając na salach szkoleniowych dwieście, dwa tysiące sto dwadzieścia osiem dni. No, te liczby robią ogromne wrażenie. No i chyba to już nie budzi żadnych wątpliwości, że musi pan bardzo lubić to, co pan robi.
Wie pani, w pewnym wieku liczby się same pojawiają. <laughs> Tak, lubię, tak, oczywiście. No, nie wyobrażam sobie robić czegoś w życiu, czegoś nie lubi, tak? Także jak najbardziej, tak, zgadza się.
Mhm. Jest pan także właśnie autorem książek, trzy z nich zresztą zostały bestsellerami.
Mhm.
Jak to jest właśnie pisać książki? Czy to jest bardzo ciężka praca?
Nie, to jest praca, która wymaga dyscypliny. Ja po prostu jak pierwszą książkę pisałem, to długo ją pisałem, bardzo się męczyłem, ale potem przy kolejnych książkach zauważyłem, że trzeba sobie wyrobić po prostu zwyczaj. Siadam o godzinie na przykład szóstej rano, piszę do ósmej. I codziennie, codziennie, codziennie. I wtedy się w, w głowie taki, w mózgu taki jakby schemat, nawyk wyrabia, że po prostu o tej godzinie nagle staje się kreatywny. To jest bardzo ciekawe doświadczenie.
Dziś na scenie prowadził pan prelekcję, zresztą tutaj jest pan gorąco zaraz po zejściu ze sceny, więc jeszcze emocje pewnie nie opadły.
Tak.
Prelekcja dziesięć kluczowych zasad skutecznych negocjacji handlowych. Czy jest nam pan w stanie chociaż troszkę skrócić ten występ i powiedzieć o tych technikaliach?
To oczywiście dotyczy pewnych zasad, tak? Czyli przygotowania do negocjacji samego procesu, na co zwracać uwagę, czy na przykład, żeby nie być konfliktowym, żeby dowiedzieć się dużo o kliencie, żeby dowiedzieć się o swoich możliwościach, swoich alternatywach, żeby mieć nastawienie właściwe do negocjacji, czyli żeby nie odczuwać przymusu, tylko bardziej chęć prowadzenia tych negocjacji i generalnie te, tego typu, tego typu rzeczy, tak?
Praca pracą, ale w tym wszystkim trzeba też znaleźć troszkę czasu na odpoczynek. Właśnie jak pan odpoczywa, jak pan stara się tutaj znaleźć jakiś taki złoty środek?
Wie pani, powinienem powiedzieć, że skaczę na bungee, chodzę po górach i biegam triatlony. Nie, nie biegam triatlonów, ale lubię biegać, biegam często, biegam takie dystanse, tak się wyrażę, rekreacyjne. Mam dwa koty i psa i często spędzam z nimi czas, bardzo lubię rozmawiać z kotami, bo się czegoś można od nich dowiedzieć. No i tak, oczywiście.
A wczoraj był Międzynarodowy Dzień <laughs> Kota.
Też prowadzę blog wegański, bo jestem weganinem od osiemnastu lat i I też ten blog prowadzę, tam testy prowadzimy razem z żoną, to też tak po godzinach sobie hobbystycznie zajmujemy się tym.
Mhm. Osoby, które chciałyby się zacząć, za, zająć sprzedażą, jakie miałby pan rady dla nich na start?
Nie sprzedawajcie, tylko pomóżcie ludziom kupować. <laughs> No i powinienem powiedzieć, no i przeczytajcie jedną z moich książek, tak?
Jedno z siedemnastu.
<laughs> Tak.
Natomiast no, to byłoby piękne zakończenie już klamrą naszego wywiadu. Natomiast jeszcze zadam ostatnie. Dlaczego warto być na takich targach jak dzisiejsze Business Idea?
Nie odpowiem tego ja, tylko przytoczę słowa jednej z osób, która przyszła do mnie na konsultację, bo też prowadziłem takie konsultacje, doradztwo na stanowisku. Powiedziała, dobrze, że dzisiaj przyszłam, bo się bardzo wiele nowego nauczyłam i już nawet wiem, jakie mam możliwości w przyszłości rozwijania biznesu i pracy. Myślę, że to jest kwintesencja, która mówi o wartości tych targów.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.